Cześć! Fajnie, że z nami jesteś. Wiemy, jak cenny jest Twój czas. Dlatego jestem tutaj, aby streścić Ci nasz ostatni wpis na blogu. Audioblog InStream Group to digitalowa wersja naszego bloga edukacyjnego. Porozmawiajmy o sprzedaży i generowaniu leadów. Sprzedażowy audioblog, odcinek dwudziesty siódmy. Jak zbudować mistrzowski zespół marketingu? Osoba odpowiedzialna za zbudowanie skutecznego działu marketingu stoi przed dużym wyzwaniem. Szczególnie wtedy, gdy nigdy nie zajmowała się na poważnie marketingiem, pierwszy raz przeprowadza taką rekrutację i nie wie, czego potrzebuje. Wydawałoby się, że ten problem jest domeną wyłącznie startupowców, ale nawet większe firmy, które dojrzewają do decyzji o stworzeniu profesjonalnego działu marketingu, stają przed takim wyzwaniem. Jak poradzić sobie w takim razie z tym, że nie wiemy, czego nie wiemy i stworzyć dział marketingu, który przynosi firmie zyski? Punkt pierwszy. Cechy lidera. Jaki powinien być C M O? Przede wszystkim musisz zbudować mocny fundament pod ten dział. Rekrutację zaczynaj od góry do dołu, to jest od lidera do specjalistów. Jeśli jesteś C E O lub pełnisz już inne funkcje w firmie, nie obejmuj dodatkowo stanowiska C M O. Zrób to nie dlatego, że mógłbyś się okazać kiepskim dyrektorem marketingu, ale dlatego, że nie będziesz mógł się poświęcić w stu procentach tylko tej jednej rzeczy. Nie ma nic gorszego niż osoba odpowiedzialna za kluczowe zadania w procesie tworzenia kampanii marketingowej, która jest nieuchwytna i trudno dostępna dla przygotowujących kampanię pracowników. Liderem musi zostać osoba, która bierze na siebie całą odpowiedzialność za działania marketingowe. Poświęca sto procent swojego czasu realizacji zadań związanych z marketingiem. Ma wiedzę i doświadczenie z zakresu marketingu. Wszystkie te trzy punkty powinny być spełnione jednocześnie, bez wyjątku. Szczególnie w przypadku punktu drugiego, wśród wielu firm zauważalna jest tendencja do traktowania osób z marketingu jako tych, co zawsze mają czas, więc mogą dostawać inne zadania. Prowadząc rozmowy rekrutacyjne, spotykałem się z kandydatami, którzy w poprzednich firmach pełnili w połowie funkcje specjalisty social media i w połowie funkcje administracyjne. Znam też dużą firmę, gdzie za jej marketing i wizerunek odpowiedzialna jest osoba pracująca w dziale H R. To też ważne, abyś jako C E O już na wstępie nie szufladkował sobie zespołu marketingu jako osób pracujących tam na pół etatu. Moim zdaniem takie myślenie powstaje, gdy dział marketingu postrzega się wyłącznie jako koszt. Unikaj tego.
Punkt drugi. Teoria jednej specjalizacji. Istnieje teoria, według której skuteczny marketingowiec specjalizuje się w jednej wąskiej dziedzinie, a w przynajmniej dwóch jest dobry. Przykładowo osoba, która specjalizuje się w S E O oraz jest dobra w technologiach webowych i analizie danych, będzie osobą samodzielną w swojej pracy. Osoba, która zna się na szeroko pojętej grafice i jednocześnie rozumie zasady U X i U I w zespole digital marketingu, będzie sobie z dużą ilością zadań radzić sama. Sam jestem mocnym zwolennikiem tej teorii. Wychodzę z założenia, że aby przebić się na konkurencyjnym rynku, potrzeba nabrać odpowiedniej prędkości, aby przeskoczyć przez dół, do którego wpadając nikniemy pośród innych firm. Aby to bardziej uzmysłowić, pokażę to na praktycznym przykładzie. W S E O większość ruchu zgarniają strony zajmujące topowe pozycje. Według Ignite Visibility pierwsza pozycja zbiera dwadzieścia i pięć dziesiątych procent ruchu, druga trzynaście i trzydzieści dwie setne procent, a trzecia trzynaście i czternaście setnych procent. Dla pozycji dziewiątej i dziesiątej jest to odpowiednio tylko pięć i pięćdziesiąt dwie setne procent oraz siedem i dziewięćdziesiąt pięć setnych procent. Oznacza to, że gdy zatrudnimy osobę, która coś wie o social mediach, trochę zna się e-mail marketingu i robiła kilka projektów S E O, to ciężko się spodziewać, aby taka osoba wypozycjonowała stronę na najwyższe pozycje. Raczej możemy się spodziewać ostatnich pozycji na pierwszej stronie, które zapewnią tylko od pięciu do siedmiu procent ruchu na daną frazę. Biorąc specjalistę, który jest bardzo dobry tylko w tej jednej dziedzinie, mamy większe szanse na zdobycie pierwszych pozycji, gdzie korzyść jest od dwóch do czterech razy większa. Podobna zasada moim zdaniem dotyczy każdego działu marketingu. Specjalista od social media może spowodować, że firma w tej dziedzinie nabierze odpowiedniej prędkości i przeskoczy granicę bycia niezauważoną, przez co firma będzie zbierać swojego rodzaju premię za bycie w czołówce. Aby jeszcze bardziej pokazać, że teoria jednej specjalizacji jest przyszłościowym kierunkiem, można odnieść się do samej historii nauki i odkryć. Wieki temu prym w odkryciach naukowych wiedli filozofowie, multidyscyplinarne osoby znające się na naukach przyrodniczych. Arystoteles, Platon, Kartezjusz, oni wszyscy dokonywali odkryć w dziedzinach, które dzisiaj nazwalibyśmy matematyką, fizyką, biologią czy chemią. Przez lata istnienia Nagrody Nobla jej laureatami były pojedyncze osoby w coraz to węższych dziedzinach nauki. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku w dziedzinie fizyki nie zdarzyło się, by Nagroda Nobla trafiła w ręce jednej osoby. Wygląda na to, że wielkich rzeczy można już dokonywać tylko jako zespół specjalistów. Myślę, że w marketingu nie jest inaczej. Punkt trzeci. Cztery kategorie specjalizacji. Spośród wielu specjalizacji w marketingu można je podzielić na cztery podstawowe kategorie, takie jak techniczna, kreatywna, społeczna, zarządcza.
I tak w kategorii technicznej mieścić się będzie na przykład P P C marketing, S E O, messenger marketing czy analiza danych. Kreatywna to copywriting, wideo marketing czy szeroko pojęta grafika. W społecznej umieścimy social media marketing, e-mail marketing i na przykład public relations. Ostatnia dotyczy zarządzania zespołem, strategią marketingową czy budżetem. Osobiście uważam, że w większości przypadków dobry zespół marketingowy w branży B dwa B składa się z minimum czterech osób po jednej osobie na każdą z kategorii. Kluczową rolę w tym modelu odgrywa dyrektor marketingu, który ma doskonałą umiejętność analizy danych i ustalania strategii marketingowej. To on w dużej mierze będzie odpowiadał za rekrutację pozostałego zespołu. Przez pierwsze tygodnie pracy C M O powinien przeanalizować dane historyczne dotyczące źródeł pozyskania klientów. Odpowiednio przygotowana strategia powinna zakładać skupienie się na klientach, którzy dostarczają firmie największy zysk w długim terminie. W dużej ilości przypadków największym źródłem leadów B dwa B dla firm jest wyszukiwarka Google poprzez wyniki organiczne i płatne i media społecznościowe. Osoby pracujące w obrębie tych dwóch kategorii do swoich działań potrzebują treści w formie tekstu, wideo czy grafiki. Do kompletu brakuje tylko osoby, która nada kierunek, weźmie za wszystko odpowiedzialność i będzie ustalać strategię. Taką osobą jest wspomniany wcześniej dyrektor marketingu. Budując dobrze funkcjonujący zespół marketingu, należy skupić się na tym, aby umiejętności i wiedza poszczególnych osób nie nakładały się na siebie. Jest to szczególnie ważne w przypadku młodych firm i kilkuosobowego, dopiero co powstającego działu marketingu. Specjalizacja zespołu powinna być budowana wraz z rosnącą wiedzą odnośnie skuteczności poszczególnych kanałów. Podsumowując dotychczasowe wnioski. Znajdź odpowiednią osobę, która będzie odpowiedzialna za cały zespół. Rekrutuj osoby, które są specjalistami w dziedzinach najlepiej rokujących dla promocji Twojego biznesu. Rozważ zbudowanie zespołu z osób składających się na wymienione wyżej cztery kategorie. Punkt czwarty. Cloud of Marketing Skills. Marketingowcy często mają w sobie coś z handlowca. Potrafią szczególnie dobrze się sprzedawać na rozmowach rekrutacyjnych. Kilka popularnych buzzwordów w C V jak growth hacking, big data lub omnichannel mogą wystarczyć, aby wkupić się w łaski potencjalnego przełożonego. Tymczasem marketing to twarda i weryfikowalna wiedza. Dlatego stworzyłem prosty framework, który można zastosować na rozmowie rekrutacyjnej. Pomaga on lepiej określić profil kandydata i ocenić jego umiejętności w kontekście naszej organizacji. Framework możesz pobrać za pomocą linku dostępnego w opisie odcinka.
W chmurze słów kluczowych znajdują się różne działy marketingu wraz z powiązanymi z nimi słowami kluczowymi, które pozwalają lepiej określić, co rozumie się przez dany dział. Dzięki takiemu zestawieniu od potencjalnego kandydata powinniśmy zebrać informacje odnośnie obszarów, w których się specjalizuje. Takie zestawienie można wykorzystać na rozmowie kwalifikacyjnej do budowania pytań. Ułatwia to trzymanie się sedna sprawy. Punkt piąty. Jakie pytania zadawać na rozmowie rekrutacyjnej na marketingowca? Wiele osób traktuje marketing jako zbiór umiejętności miękkich lub kreatywnych, bardzo trudnych do weryfikacji podczas rozmowy. Tymczasem marketing to w dużej mierze twarda i weryfikowalna wiedza. Wiele specjalizacji opartych jest o narzędzia takie jak Facebook Ads, algorytmy, na przykład wyszukiwarka Google, lub zasady copywritingu czy cold mailingu. Wiedzę z tego zakresu można łatwo zweryfikować i cechą wspólną osób, które są w czymś dobre, jest znajomość narzędzi potrzebnych do pracy, znajomość alternatyw i różnic pomiędzy nimi. Znajomość wskaźników określających jakość swojej pracy. Znajomość nowinek i trendów w danej specjalizacji. Działania public relation na pierwszy rzut oka wydają się być bardzo trudne do mierzenia skuteczności. Nic nie stoi jednak na przeszkodzie, aby liczyć po prostu liczbę publikacji w zewnętrznych mediach, które udało się uzyskać danej osobie. Liczbę wzmianek w sieci o danej marce, na przykład poprzez Brand dwadzieścia cztery. Liczbę odwiedzin strony W W W z zewnętrznych źródeł poprzez Google Analytics. Osoba, która się w czymś specjalizuje, nie powinna mieć problemów, aby odpowiedzieć na pytanie dotyczące narzędzi używanych w pracy czy wskaźników mierzących skuteczność swoich działań. Punkt szósty. Jak poprowadzić rozmowę? W książce Pułapki myślenia. O myśleniu szybkim i wolnym, napisanej przez Daniel Kahneman, bardzo fajnie został opisany sposób podejmowania decyzji przez człowieka. Jedną z konkluzji było to, że lepsze decyzje w procesie rekrutacji podejmuje się wtedy, gdy opieramy je o pewien schemat. Według autora warto stworzyć sobie zestaw pytań, który będziemy zadawali kandydatom i przypisywali punktację do poszczególnych odpowiedzi. Przy wystarczająco dużej próbie nawet przeciętnie przygotowany schemat pozwoli nam zatrudnić lepszego kandydata niż luźno prowadzona rozmowa. Wynika to z tego, że jako ludzie w swoim myśleniu nie jesteśmy stali w przypisywaniu wag do pewnych cech i ulegamy emocjom. Przykładowo, jeśli kandydat na rozmowie wymieni, że czerpie wiedzę od influencera, którego jesteśmy fanem, to możemy tej informacji przypisać większe znaczenie niż w chłodno zaplanowanym schemacie, gdzie za wymienienie influencera kandydat otrzymuje na przykład jeden punkt. To czy warto stosować takie schematy, pozostawiam jednak do Twojej decyzji. Oto lista ogólnych przykładowych pytań, które można zadać potencjalnemu marketingowcowi, aby zweryfikować jego umiejętności. Czym się różnią działania marketingowe w branży B dwa C a B dwa B?
Jakich narzędzi używałeś w swojej dotychczasowej pracy? Czy ty decydowałeś o wyborze tych narzędzi? Co powodowało, że korzystałeś akurat z tych narzędzi? Jakich wskaźników używałeś do mierzenia skuteczności swoich działań? Dlaczego akurat takie wskaźniki? Jakie portale, strony influencerów śledzisz, żeby dowiedzieć się o nowinkach w swojej branży? Co rozumiesz przez strategię marketingową? Jakie książki miały największy wpływ na Twoją wiedzę z zakresu marketingu? W zależności od specjalizacji pytania powinny dotyczyć mocniej specyfikacji pracy z nią związanej. W przypadku rekrutacji na dyrektora marketingu warto przytoczyć różnego rodzaju case study lub bardziej otwarte pytanie, jak na przykład: czy wysoki bounce rate i niski czas przebywania na stronie jest zawsze negatywnym zjawiskiem? Większość osób na takie pytanie odpowiada, że tak. Bounce rate jest wskaźnikiem mówiącym o tym, jaki procent osób opuściło naszą stronę internetową, kończąc wizytę tylko na jednej stronie. Zazwyczaj wysoki bounce rate i niski czas przebywania na stronie oznacza, że ludzie nie odnajdują tego, co szukali, i opuszczają stronę, chyba że właśnie szybko udało im się znaleźć to, czego szukali. Prawidłową odpowiedzią jest to, co marketingowcy mówią najczęściej, to zależy. W przypadku takiej strony jak kontakt, zazwyczaj będzie bardzo wysoki bounce rate oraz niski czas przebywania na stronie. Ktoś po prostu szukał adresu firmy, telefonu lub adres e-mail, znalazł go i stronę opuścił. W takim przypadku wszystko jest w porządku i nie mamy powodów do zmartwień. Gdyby jednak podobne wskaźniki występowały na stronie głównej, to przynajmniej powinno wzbudzić to w nas niepokój. Kolejny przykład pytania rekrutacyjnego: czy są jakieś różnice w danych pomiędzy narzędziem do analityki dostarczanym przez Facebooka, Facebook Analytics, a tym przez Google, Google Analytics? Obie te aplikacje interpretują część danych na swoją korzyść. W sytuacji, gdy użytkownik klika reklamę na Facebooku, przechodzi na stronę produktu, ale rezygnuje z zakupu. Następnego dnia wchodzi na google kropka com, klika reklamę i wchodzi ponownie na tę stronę. Robi zakup. Narzędzie Facebooka przypisze konwersję do Facebooka, a Google Analytics do AdWords. Dodatkowo Facebook ma możliwość przypisania akcji do konkretnego użytkownika. Nie musi podobnie jak Google Analytics bazować na plikach cookie. A teraz przykład pytania typu case study. Informujemy Cię, że za trzy miesiące ruszamy z nowym produktem, którego wypromowaniem masz się zająć. Co robisz? Takie pytanie powinno pokazać, jak szeroko dana osoba podchodzi do tematu. Dyrektor marketingu powinien w takiej sytuacji pomyśleć o budżecie, zasobach, zespole, konkurencji, przygotowaniu strategii marketingowej i tym podobne. Dobrze, aby pojawiły się też różnego rodzaju pomysły, a jeśli kandydat chciałby się skupić tylko na jednym działaniu i wszystko postawić na jedną kartę, to powinien też dobrze to uzasadnić.
Punkt siódmy. Podsumowanie. Gdy świadomość marketingu w zarządzie firmy jest niska, konieczne jest znalezienie osoby, która podejmie właściwe decyzje odnośnie rekrutacji specjalistów. W takim przypadku powinniśmy szukać osoby na etat lub konsultanta, który pomoże podjąć kluczowe decyzje. Podczas budowania zespołu warto wziąć pod uwagę cztery różne obszary, na jakie można go podzielić. Pozwoli to utworzyć zespół, w którym umiejętności poszczególnych osób nie duplikują się. Warto tworzyć zespół z osób, które mają wąską specjalizację w dziedzinach z największym potencjałem na pozyskiwanie nowych klientów dla firmy. Nie zapominajmy, że marketing to wiedza, którą można zweryfikować i rekrutacja do działu marketingu powinna opierać się na sprawdzeniu tych umiejętności. To już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że usłyszymy się znów niebawem. Jako InStream Group wspieramy firmy jak Twoja w skutecznej sprzedaży, optymalizujemy procesy i zespoły handlowe, pozyskujemy nowych klientów oraz wdrażamy systemy C R M. Jesteśmy do Twojej dyspozycji na naszej stronie internetowej instream group kropka com. Twój partner w sprzedaży. Do usłyszenia!